Cześć Wam! Dzisiaj chcę Wam pokazać, czego potrzeba, żeby przyrządzić najlepszą, naprawdę najlepszą kanapkę na świecie. Ja do tej pory nie jadłam żadnej smaczniejszej kanapki. Wracam do niej bardzo chętnie, aczkolwiek nie bardzo często, bo no nie jest to najbardziej dietetyczny produkt świata, posiłek. Ale warto, naprawdę mówię Wam, warto. Potrzebujemy podstawy, czyli kromki chleba. To jest żytni chleb na zakwasie, chleb staropolski. Pachnie nieziemsko, jest lekko właśnie taki kwaskowy w smaku i takiego chleba potrzebujemy. Nie jakiejś białej, nijakiej nadmuchanej buły bez smaku. Potrzebujemy czegoś, co ma taki lekki, kwaskowaty posmak dla kontrastu. Jeden chleb wsadziłam do tostera takiego sandwichowego opiekacza i opiekłam, żeby był lekko cieplutki. Potrzebujemy paru plastrów banana. Tutaj mam około pół banana. I uwaga, to musi być banan dojrzały, nie taki żółto-zielony, cierpki w smaku, dojrzały, z brązową skórką, taki, który wszyscy uznają za zepsuty, z jakiejś przeceny. No ja tylko takie banany kupuję i tylko takie uznaję. Tych zielono-żółtych w ogóle nie jadam, bo mi nie smakują. Także dojrzały banan. Jak nie lubicie dojrzałych, no to spróbujcie z takim, jaki lubicie. Tu mamy masło orzechowe domowej roboty. Musicie przyznać, że jestem bardzo dzielna, że zjadłam tylko tyle, naprawdę. <laughs> Bardzo sobie odmawiam i uważam, że jest to moja wielka zasługa. I ostatni składnik, syrop klonowy. Ja tu mam taki syrop klonowy bio, który kupiłam. To jest syrop z Niemiec, po prostu był dla mnie najtańszy i dlatego go kupiłam. Kupujcie jaki chcecie. Może to też być troszkę miodu, syropu z agawy lub innego tego typu sosiku. To tylko polejemy tym wierzch. No i co robimy? Bierzemy nasze masełko. To już będzie łatwizna sama. Rozsmarowujemy na kanapce taką dosyć sporawą porcję. No niestety, jak ma być najpyszniej, to musi troszkę tego być. Rozsmarowujemy na naszej kromce. Kromka jest lekko ciepła, więc trochę nam to ułatwi, bo masło domowe jest bardzo takie zbite. O. Teraz układamy plasterki banana. Jakoś w miarę równomiernie. Ok. I na koniec polewamy to wszystko syropem klonowym. I tak wygląda nasza kanapka. Niekulturalnie oblizuję paluchy. Pozostało nam tylko skosztować. Pełnia szczęścia. Pycha.
Każdy baton tego świata może się schować przy tej kanapce, zapewniam Was. I mimo że nie jest ona niesamowicie dietetyczna, jest diabelnie zdrowa. Także jedzcie, polecam. Pewnie jestem cała umazana syropem klonowym, ale naprawdę mi to nie przeszkadza. Idę oddać się tej rozkoszy dalej w samotności. Was zachęcam do wykonania takiej kanapki. Jak już zrobicie masło orzechowe mojego przepisu, trzeba je jakoś wykorzystać. Pa, pa!